Myślisz, że jak pająk ma pajęczy zmysł, to szczupak ma szczupaczy zmysł?
Co się odbyło teraz? 1000 polubień? To 24 godziny w stroju ryby i w stroju jednorożca. Oho, widzowie, śmierdzi gównem. Tu są karasie. Dwa lajki pod tym wideo i wpierdam się na ten słup i zjeżdżam po linie na drugą stronę. Przyjdź do mnie, przyjacielu, porozmawiajmy. Usiądźmy przy wspólnym stole i porozmawiajmy.
Ja jestem gotowy do rozmów. Szczupak sobie tu dryfuje. Czekaj, do podbieraka, może drugi raz się uda.
Jest! Złapał się!
Znowu jesteśmy na bagrach, tym razem z towarzyszem.
Dzień dobry, witam po raz pierwszy na tym kanale.
Ale nie ostatni. Casting, bo muszą w końcu te okonie się udać.
I te okonie wezmą dzisiaj, choćby nie wiem co się działo, wezmą.
Choćby skały srały, złapiemy te okonie.
Tak, jest świetnie.
Dobra, zapraszamy do oglądania.
Tak, subskrybujcie, lajkujcie. Ty no, coś bierze, <laughs> ale nie wiem, czy to nie są jakieś trawy, wodorosty.
Ta, tu są zaczepy.
No mam nadzieję, że mi nie zwinie mojego przyjaciela.
Pierwszy rzut.
Mamy pierwszą zdobycz.
Pierwsza zdobycz, nie?
Pasowałoby to jakoś zdjąć.
Zmieniamy spota, co? Bo tu jest tak mega koślawo.
No.
Chciałbym na to molo iść, ale tam się gościu rozbił, więc...
Ła!
Idziemy w lewo?
Co?
Idziemy w lewo? Czy w prawo?
No idźmy.
Gdzie chcesz?
W prawo może.
Ej, a przechodzimy całe bagry?
A nie?
Dobra.
Oczywiście, że kurwa, co to jest?
Bęgier.
Ta, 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 ta. To co, idziemy?
Jeszcze jeden tylko.
Mówisz? Tylko żebym tu nie zahaczył.
Ja teraz twisterkiem rzucam takim, o. Bo w poprzednim odcinku właśnie na takowego złapaliśmy. Więc z racji tego, że idziemy na okonia, może się uda.
Miejmy nadzieję.
Miejmy nadzieję.
Oczywiście drugi raz to samo, ale pomijamy.
Stary pomost jest wolny.
O człowieku.
A tym nie tuptaj na pomoście mocno, bo jak będziesz tuptał, to się mogą spłoszyć.
Nic się nie wypłoszy. Cichutko. Jak hiena.
Cichutko, cichutko. Nie ma nas, nie ma nas. I teraz się zapadamy i chuj.
<laughs>
Weź sobie to zdejmij, kurwa, przecież ci nie złapie. Jak masz takiego gluta, to ci nie złapie.
Muszę to zdjąć, ja wiem. Patrz. Ale tu te gluty są kurwa. Ała.
No dlatego ja nie łowię na kotwiczkę.
Ale kotwiczka, zobaczysz, że kotwiczka dzisiaj odda.
Ja mam nadzieję, że ten twisterek odda, bo jeszcze nigdy mnie nie zawiódł, dosłownie. Zawsze tym twisterkiem jakiś okoń siądzie.
Kotwiczka oddaje dzisiaj. Zobaczycie widzowie. Tu przy tych trzcinach coś musi być.
No, szczupak tu ostatnio stał, uważaj, żeby ci nie odgryzł.
<laughs> Spróbowałby tylko.
Spróbowałby, skurwysyn.
Złapałbym go z własnymi rękami.
Ja go ostatnio prawie w podbierak złapałem.
Ty, ale ładnie to pracuje.
Przerzuciłem się?
Chyba nie? Nie.
A i tak jesteś przy brzegu.
Szczupaczki. Kurwa, okońki. No, co za gówno.
Chociaż mam wrażenie, że na tych hakach bezzadziorowych to one tak dziabią, dziabią i wypada im z mordy.
Kurwa, te bagry Już trzeci dzisiaj.
Zaczynamy.
Wodorosty pierdolone.
Myślisz, że pod tym coś jest?
Tak.
Ej, podbieraka nie wziąłem z auta tego drugiego. To czekaj, to idę.
O, czyli będzie mandacik. Patrz, tu coś będzie.
Wiedziałem, że czegoś kurwa nie wziąłem. Zaraz wracam. Tylko jak złowisz, to żeby się nagrało.
No żeby.
<laughs> Żeby.
Patrzcie, patrzcie widzowie, co się dzieje. On poszedł, więc teraz mam wolną wolę. O, ładny rzut. Nie, trochę ludzi jest w sumie. Fajnie te bagry. Ja myślę, że tam coś będzie. Znowu. Nie, naprawdę, ja zaraz zmieniam tą kotwiczkę. Tego się nie da wytrzymać. Jest niepojęte, co się dzieje. Widzowie, żebym ja miał dzisiaj cierpliwość na to, naprawdę. O, coś jest, coś chlupie. Coś tu chlupie, zaraz to złapiemy. Patrzcie, tu jest terytorium tego konia, którego będę dzisiaj trzymał w łapie. No, weź coś, weź. Nie. Znowu wodorost. Kurwa.
Dzień dobry, Społeczna Straż Rybacka.
Ale...
Proszę kartę wędkarską pokazać i pozwolenia.
Kurwa, nie mam.
No to mamy, panie, problem.
O kurwa, jaki szczupak.
Gdzie? <laughs>
Kurwa, mać! Już zaczepiłem o drzewo. Nie, naprawdę, zmieniam tą przynętę zaraz.
A, prawie sobie wbiłem haczyk. Tuning podbieraka, bo się zjebał. O, teraz działa, dobra. Mamy podbierak. Podbierak jest, to wszystko jest. Ja bym w ogóle się stąd przeniósł już.
No idźmy stąd.
Bo jest mega dużo jeszcze innych na pewno miejscówek.
A tu nie ma nic. Idźmy stąd.
Myślisz, że szczupak się boi nas bardziej niż my jego?
To jak z pająkami. Pająk się boi bardziej.
Myślisz, że jak pająk ma pajęczy zmysł, to szczupak ma szczupaczy zmysł?
Tak, i on wie, kiedy my przychodzimy i nie bierze wtedy.
Chyba tak.
Przez całe wakacje złowiliśmy, ja złowiłem całe 0 szczupaków.
No można tu, można tam.
Dobra, to ja idę tam dalej.
No właśnie ja chciałem powiedzieć.
No to idź tam dalej, ja idę tu.
Patrz, jaka wysepka tu jest, dawaj na tę wysepkę.
No na wysepkę, wysepka jest najlepsza, tylko to karpiorze tam siedzą.
Tu kaczki kurwa siedzą, a nie jakieś.
<laughs> To nie wiem, czy tak chcemy.
Idźcie łapać ty.
Kaczka w podbierak. Dobra, żeby...
No jeden rzut i idziemy dalej.
Jezus, musi tak padać.
No i chuj.
Kurwa mać, tą kotwiczką pierdoloną. Czekaj, ja zakładam kapelusz, bo nie wytrzymię.
Zakładaj, zakładaj. Kapelusz to jest plus 10 do ryby.
On będzie mnie chronił przed wszelakim złem tutaj. Patrzcie, widzowie. Jaki kapelutek. O, co się uchowało.
A i w trzciny.
Teraz fajny rzut. Pierwszy raz chyba w deszczu łowimy.
Mówisz?
A łowiliśmy jak padał deszcz?
A nie?
A tak? Nie wiem, nie pamiętam. Ważne, że burzy nie ma, to ten, to luz.
Zobaczcie widzowie, co jest grane. Teraz ryby wiedzą, z kim mają do czynienia. Dobra, ile wodorostów teraz złowić?
7,5.
Kurwa z tym.
Weź se gumkę ten.
Chyba tak robię, bo naprawdę. To kurwisko najbardziej naszpącił. Oczywiście wodorost. Co się kurwa odbyło teraz?
Trzeba ochrzcić bagry, no. Jeszcze żadnej ryby na bagrach nie ma. To teraz zawody. Kto pierwszy złapie rybę, nie?
Tak, robimy challenge. To kurwa, jakbyśmy zrobili challenge, kto pierwszy łapie wodorosta, to już mam trofeum. Co? Coś mi odpierdala.
Dwóch wędkarzy, nie? I debile mają telefony na klasie i na łbie.
Dobra, nie, tu muszę wykonać rzut.
Dobra, no dawaj. No i wodorost, mamy to.
To jest takie stare chińskie przysłowie, które mówi Chiri.
W komentarzach na pewno przetłumaczą to przysłowie.
Tak, to jest po chińsku, to jest, jak sobie wpiszecie w tłumacza, to jest ten tradycyjny chiński. I to właśnie chińskie przysłowie mówi o tym, że okoń nie chuj, nie da się złapać. Tutaj, na tej miejscówce.
Tak, ale jest wiele interpretacji, więc dajcie znać, co wam wyskoczyło w tłumaczu.
Tak.
O, ta zatoczka jest fajna.
Dobra, to zostań tu, ja idę tam dalej.
No dobra, to wypierdalaj.
Jak chcesz mnie się pozbyć?
<laughs> No kurwa, ale to jak chcesz taki zamach robić, to patrz na mnie. Widziałeś to? Jak poleciało?
A kurwa, wszystko <laughs> dzisiaj złapię na tą kotwiczkę. Tylko nie rybę.
No kurwa, to może se
Nie, spokojnie, ja to ratuję. Patrz.
To ja się odsunę, czekaj. O, dobra.
Nie, uratowane.
O, kolejny glon, mamy to.
Dobra, zawody wygrane.
Byłeś na tych zawodach?
Kurwa, <laughs> brakuje mi frazy.
A masz te pumy?
A masz te pumy właśnie.
<laughs> Mam te pumy.
A byłeś na zawodach?
Byłem na zawodach.
Dobra, idziemy dalej.
Czekaj, jeszcze muszę w lewo rzucić, bo tam ty koślawo rzucałeś, więc ja muszę raz porządnie rzucić.
A, no to dobra, to ja rzucam zaraz na prawo i cię przerzucę.
Dobra. Stanęły sobie dwie fujarki, kurwa.
<laughs> O kurwa, nie, dobrze jest.
No dobrze jest.
Jak coś, kurwa, jak coś ciągnę, ale co?
Habazie podwodne.
Zobacz, czy się nagrywa dla pewności.
Ty, ekran zgasł. Chyba się nie nagrywało się. Nie widzieli tej twojej kompromitacji glonowej.
Mam nadzieję, że widzieli.
No widzieli, spokojnie, ode mnie.
No właśnie. Zakaz pływania, ale wiesz, czego nie dotyczy ten zakaz?
Nęcenia chujem w wodzie.
Nie, nie dotyczy okoni. One mogą tu pływać.
No way.
Zobacz.
Myślisz, że w deszczu bardziej żerują, czy mniej?
Nie wiem, trzeba ich zapytać, jakie złapiemy. To jest oficjalny koniec, kurwa, tej kotwiczki.
Oficjalny statement. Statement kotwiczkowy.
Oficjalny dis na kotwiczkę. Nie chciałbyś wymienić mojego
Czego?
Kotwiczki na gumeczkę.
A nie masz gumki?
Na gumeczkę?
A nie masz swoich?
Mam.
Czemu nie chcesz swoich?
Takie większe.
Co większe? Że ty masz większe, czy chcesz większą?
Nie, chcę mniejszą. Tam się kurwa dzieje.
No właśnie, kurwa, nie wiem, zarzynają kogoś chyba.
Są dwie, albo kogoś zażynają, albo szczupaka życiówkę mają.
Albo szczupaka życiówkę mają. <laughs> Tak wyginasz tę wędkę, bo mi kurwa złamiesz.
Spokojnie.
Byś se popuścił więcej żyłki, to byś miał łatwiej. Jak mam się nie denerwować?
Weźmiemy z mojego wozu.
Oj, kurwa, pamiętasz żabę? Ja pierdolę, kurwa. Co pierdolisz?
Mówię, że nie wiem, czy dobra pogoda na wędkowanie. Co to jest?
Zawsze jest dobra pogoda na wędkowanie.
Znaczy, na wędkowanie zawsze jest dobra pogoda, ale czy ryby chcą brać w taką pogodę?
Chcą, chcą. Dawaj dalej, bo to ten już z pół godziny chodzimy, a przeszliśmy 10 metrów. Aż albo nie zapauzuję nagrywania, kurwa. Bo jeszcze będziemy coś pierdolić pewnie zaraz.
Tak, od czapy. Jak to zwykle zresztą.
Jak zawsze, casual, classic, canon event.
Canon event. Wyobraź sobie, że ktoś o tobie tak myśli jak ty o rybach.
O Jezu, ale by było dobrze. Właśnie, czekajcie widzowie. Przypominam, że mam TikToka. I tutaj się wyświetla TikTok, więc zapraszam. Jeszcze tutaj macie ostatniego, teraz wam puszczę. Jak bijecie 1000 subskrypcji na kanale Rybcie Pypcie, to przebieram się w strój ryby i idę na ryby. Under the sea. Dobra, jak już obejrzeliście tego TikToka, to wiecie, że na 1000 subskrypcji zakładam strój ryby i idę na ryby.
A ja razem z nim.
A on idzie ze mną, tak?
Tak, tak.
Tak? Podbite.
Widzowie, jesteście świadkami. Tylko musimy iść gdzieś dalej, na Czorsztyńskie. Cały dzień w
24 godziny w stroju ryby.
Nie, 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 nie możemy się tak rozpędzać. Jeżeli wbijecie 1000 subskrypcji, 1000 subskrypcji, przebieramy się, znaczy przebieramy się, Mikołaj się przebiera i jedzie na ryby w tym stroju, ale jeżeli,
Tobie załatwię strój tego, jednorożca.
dobrze, 1000 polubień, to 24 godziny w stroju ryby i w stroju jednorożca, pierdolenie od czapy, jak to zwykle.
Strój jednorożca. Pierdolenie o koniach jest dobre dla widzów. <laughs>
Tak, widzowie, złapaliśmy dzisiaj 32 okonie, ale wam tego nie pokażemy. Musicie wykupić nasz specjalny pakiet premium 30 materiałów wideo, w których pokażemy wam, jak złapaliśmy te wszystkie ryby. Nie, ja myślę, że karpiarze mogą mieć coś takiego. Jakbym był karpiarzem, to myślę, że miałbym.
Subskrybowałbyś na przykład konto Mix Peletu i daily posty by były z mixem peletu?
Ja jakbym był karpiarzem, to bym słuchał w samochodzie tylko miksy do
I DJ-a Tengę Knagę.
DJ Tenga Knaga mix do zarybiania bagrów karpiem. Dwa lajki pod tym wideo i wpierdalam się na ten słup i zjeżdżam po linie na drugą stronę.
Dobra, lajkuję z głównego i z altkonta.
Ja sam sobie polajkuję.
Ej, ale da się tu wejść. Nie ma.
No patrz, drabinę zamontowali, tak?
I co myślą, że co? Że to by mnie powstrzymało? W życiu.
Ni chuja.
Nie ma szans. Ja idę w czwartek na szczupaka.
Szczupak ma okresy.
Chuj mnie obchodzi afera. Chuj mnie obchodzi afera.
Jebać te okresy.
Szczupak dostaje cepa i gleba.
Tylko szczytówkę mi nie rozpierdol.
Spokojna, rozczochrana. Oho, widzowie, śmierdzi gównem. Tu są karasie.
Ktoś nęcił od rana.
O kurwa, jak dupcy. Widzicie, co muszą przeżywać spinningiści? Kurwa, śmierdzi tu. Ktoś tu srał.
Ale wyprawa jak dwóch hobbitów.
Najkrótsza wyprawa na ryby.
Ty, czekaj. Albo nie, bo tu nie ma miejsca dla dwóch.
No nie.
Takich dwóch to jak mnie trzech nie ma.
Tak, tam już chłopy łowią.
No to ich ominiemy.
Dobra.
Zapytamy, czy było co?
To ja zdejmę kamerę chociaż, co?
Nie, po co?
<laughs> Jak po co?
Jesteśmy w miejscu publicznym, no.
No dobrze, ale będę wyglądał jak idiota.
No dobra, no jak chcesz.
Chcę.
Chcesz, to zdejmij.
<laughs> Uwierz mi, że chcę. Ty nie musisz, ty masz w normalnym miejscu, ja z telefonem na <laughs> głowie jak idiota. Ale spokojnie, to się zmieni. Będą pierwsze zarobki z YouTube'a, to Mikołaj mi na pewno wypłaci dwie dychy na uchwyt.
Mam nadzieję, że chociaż jak mi rozpierdoli się bateria w telefonie od tego nagrywania, to to mi się zwróci.
Też mam taką nadzieję.
Nic więcej nie oczekuję.
Ty, tu jest miejscowa, tu można było zaparkować.
No wiem, ale tutaj jest, wiesz co tu jest? Tu jest znak PZW i czasem tam jest taki magiczny napis zakaz wędkowania.
Ale to tylko czasem i wtedy wiesz od razu, że nie wolno, a tak? Nie wiedziałeś.
Tam jeszcze nie szedłem. Może tam będą jakieś niesamowite spoty. Patrz, druga drabina. Dwa lajki. <laughs>
Nie no, nie no, dwa nie, cztery teraz. I tu jest krew, to są ślady krwi. To był szczupak.
Tak, tak. Szczupak lądowy. Wiesz, że w wodzie go dopadniemy, więc już nie miał gdzie, tylko musiał na zewnątrz uciekać. Ja się dzisiaj trochę bawiłem w szczupaka. Chciałem poznać jego tajniki. Byłem na basenie.
Czyli teraz wcielasz się w rolę szczupaka po prostu.
Tak, ja już wiem, jak on myśli.
Jak on myśli?
No właśnie, kurwa, głupi jest mega, nie?
Mega, aha.
Mega.
A to myślisz, że kwestia szczupaka, czy raczej twoja?
Ciężko stwierdzić. To nie ty wchodziłeś do głowy szczupaka.
Właśnie.
5 zł, jak wejdziesz na ten pomost. 5 zł? Ale na połowę mniej więcej, minimum.
A, mniej więcej.
5 zł chyba warto. Nie uważasz? No zaliczamy, zaliczamy.
Zaliczamy, jest piątka blikiem. Teraz tylko zejść.
Piątka blikiem. O kurde, spadła mi. No nie, kurczę pieczone. Są dwie opcje. Albo miałem branie, albo mam schizofrenię.
Obie mogą być prawdopodobne.
Obie mogą być prawdopodobne, jak najbardziej.
Ty, widzisz, co tu stoi?
Kurwa, szczupak sobie tu dryfuje. Nie widzisz go?
Kurwa, ty, ja go łapę.
Czekaj, do podbieraka, może drugi raz się uda. Ale by było, co? Może się uda, o ile nie jest zdechły.
Jest! Złapał się, <laughs> kurwa!
Idiota.
Rybę mam!
Pierwsza złapana, ty, ale on jest jakiś głupi chyba.
Kurwa, co za głupek. On jest pogryziony cały w ogóle. Czekaj, wypuśćmy, w sensie ten.
No.
Pogryziony cały, jaju, biedny. Biedny dzidzi. Stój, dzidzi. O, stój, dzidzi. Ale najedzony. No, nie ten. Nie zrobiliśmy mu krzywdy, już go zaspokajamy, ten. Kurwa. Se poszedł już, no.
Pływaj se.
I patrz, znowu kampi w tym samym miejscu. On tu chilluje bombę. Tak, to jest jego mieszkanie chyba. Ryba była.
Ty, ale jemu się... O, chyba właśnie zdechł.
Nie, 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 nie zdech, na pewno nie.
O kurwa, ty.
Co on jest? Może on jakiś chory był? A ja go kurwa w ręce trzymałem. Albo się powietrza nachapał.
Złapaliśmy ostatnie chwile szczupaka.
Szczupak ostatni w tym sezonie.
Ty, no dosłownie złapaliśmy śmierć szczupaka na kamerze. National Geographic jakieś.
Patrz, no płynie kurwa, co jest z nim? O, wrócił do życia. Zmartwychwstanie szczupaka.
<laughs> Mamy to na kamerze.
To na kamerze i patrz, spierdala jeszcze.
Ty, no to możemy już wrzucić.
Zmartwychwstał i popłynął.
A niech się złapie.
Myślę, że se nie poradzi.
Myślę, że jest spora szansa, że sobie nie poradzi.
A, miałem podpiąć powerbanka. Szczupak mnie rozproszył.
On to specjalnie zrobił.
Tak, żebym nie podpiął powerbanka i żeby nie było materiału. O, patrz, znowu płynie. Ty, żebym ja go nie złapał przypadkiem. Dobra, chodźmy stąd. Bo on jeszcze się rzuci na to moje i będzie dopiero heca. No nie rzucaj, kurwa, jak on tu pływa.
Nie pływa. Spokojnie.
No widzę go <laughs> przecież przed...
No znaczy też go widzę.
Patrzę się na ciebie.
Gdzie? O, faktycznie.
Patrz, jak bojka wypłynie. <laughs>
Idiota. Idiota, totalny idiota. Ty no. Ty, a może my się z nim zaprzyjaźnimy? Ty, ej, no nie bierz tego, dobra? Jakbyś mógł.
On cię polubił, ty, podobasz mu się.
Cześć. Chodź. Ja odkładam wędkę w tym momencie.
On chce się przytulić.
Jest pora pojednania ze szczupakiem.
No kurwa, NPC, nie? Ale on jest głupi, ty. A może to my jesteśmy głupi i nie doceniamy go? Pamiętasz, jak mówiłem, że próbowałem wejść szczupakowi do głowy? Jak myślisz, o czym on teraz myśli?
O niczym teraz nie myśli.
Nic go nie rusza, ty. Habibi, come to Bagry, habibi. Lots of szczupak.
Gardło mnie boli. To przez tego szczupaka.
Tak, to przez niego. Tak, bo on był kurwa chory.
Tak, on miał...
Szczupakozę.
Ja nie dość, że mam bigdikozę, spermozę, to jeszcze mam szczupakozę.
Ja pierdolę. Dopiero się wyleczyłem ze szczupakozy. No nie. Jak ja myślę, że mam branie, to nie mam brania. Jak myślę, że nie ma brania, to jest branie. No to jest ten paradoks niesamowity. Co byś powiedział szczupakowi, jakbyś go spotkał?
Przyjdź do mnie, przyjacielu, porozmawiajmy. Usiądźmy przy wspólnym stole i porozmawiajmy.
Ja jestem gotowy do rozmów.
Jestem gotowy rozmawiać. Tak bym mu powiedział na przykład. Dyplomatycznie. Szczupaku, Jeżeli to słyszysz.
Pierdolmy to miejsce, dawaj dalej.
Mogę skończyć mój apel?
Tam jest jakieś zejście fajne. Tak, kończ apel, przepraszam.
Szczupaku, jeżeli mnie słyszysz, nie chcesz wszczynać wojny, zakończmy to pokojowo. Przyjdź do mnie. Porozmawiajmy, daj się złapać w mojej filii.
Ciekawe, co to za rybki. Widzisz też je? Ale to nie są okonie, to są jakieś kurwy jebane. A po lewej wycieczką mamy kłusownika. Wracaj tu, wracaj tu, wracaj tu.
Tu jest ciężko rzucić chyba.
Ta? Ciężko. Ja nie dam rady? No faktycznie, ciężko rzucić. Ale to, że jest ciężko, nie znaczy, że się nie da. Ja udowadniam, że niemożliwe jest możliwe. Głosujcie na mnie na prezydenta. Jakbyś był prezydentem, co byś wprowadził jako pierwsze?
Wszystko.
Wszystko?
Tak, ja wprowadził przede wszystkim całoroczny okres zarybiania karpiem. Żeby nie można było łowić karpi. Sprzedać karpi.
Ja pierdolę, te bagry nie dają żyć.
Nie. Wszędzie się da coś złapać, tylko nie przejebane.
Wszędzie, wszędzie. Przejebane. Może miałeś rację z tą pogodą.
Nie.
Ja idę na dziurę w prawo.
Ja idę tu.
Ta dziura mnie korci. Ta dziura jest ponętna. Podciągnę gacie, bo mi spadły. Znak od bogów. Jak go interpretować? Nie wiem. Nikt chyba nie zdaje sobie sprawy, jak potężna jest moc ściągania gaci na rybach. Myślę, że to jest dobry materiał, żeby to przestudiować w ogóle. Zrobić osobny kierunek na studiach z tego. Gdzie ta ryba? Gdzie ta ryba? Gdzie ta ryba? Gdzie ta ryba? Ej, może to moja schizofrenia, ale jestem wręcz pewien, że właśnie jakaś ryba przy brzegu dziabała mi przynętę w ogon. Po kilku godzinach nad wodą to już się widzi dziwne rzeczy. Gdzie ta ryba? Gdzie ta ryba? Ryba, ryba. O, znowu mi się zwinęło. Kurczę. Odbij się, odbij się, kurwa, odbij się. No.
Jaki szczupak wielki. No wyjebało go
Ja pierdolę, 10 metrów.
<laughs> brzuchem do góry. Chore.
Tyle rzeczy się kurwa dzieje, tylko ryb nie ma, no ja pierdolę.
Szkoda.
Gdzieś jak na tych łódkach pływali?
No.
Jebani.
Normalnie. Niech tylko ryby płoszą.
No właśnie.
Ale właśnie dobrze, bo pływają po środku. Jak pływają na środku, to te ryby ze środka płyną do nas do brzegu. Dobrze. Chwała za to.
No to chyba tak nie działa. Ja właśnie nie byłem dawno na siłowni.
Ja właśnie też, dlatego dzisiaj chciałem iść.
No ale to jak dawno nie byłeś, jak masz odcisk jeszcze?
No dawno, w sensie mam na myśli Za 4 dni.
No to kurwa, to twoje dawno jest tak, jak ja mówię dawno, że na rybach nie byłem.
No. <laughs> Dawno mnie na rybach nie było, chyba z 8 godzin.
No.
Myślisz, że coś weźmie?
Krokodyl, aligator.
Albo kajman. Nie wiem, czy wiecie widzowie, ale tu w tym stawie naszym, bo my go wykopali, to pływają krokodyle, bo je wrzuciliśmy.
Tak, bo 10 lat temu wrzuciliśmy 3 małe krokodyle.
W sensie wykopaliśmy to tydzień temu, ale...
Ale 3 lata temu wrzuciliśmy małe krokodyle tutaj.
Tak. I one już tu były 10 lat temu.
Tak.
Bo my je złapaliśmy, bo przeszkadzały w budowie, podgryzały nam łopaty w nocy. Ile tu jest much w ogóle? Jakby tu co najmniej krokodyl zdechł.
No może zdech właśnie.
Mógł zdechnąć. Jedna istota zdechła na naszych oczach.
To tak. <laughs>
Oczywiście nie była to ryba, bo wszystko jest robione w kontrolowanych warunkach. Szczupaki mają <laughs> ciężko w tym akwenie.
W tym przybytku. To przez te krokodyle pewnie.
Tak. Może właśnie krokodyl go pogryzł.
Może. No nie, pauza była, kurwa. Ale spokojnie, tu jest jeszcze ten.
No nie.
Droga nie powiedziała ostatniego ale.
Co?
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 No lecisz. O, driftem, driftem! Zaraz BMW z rowu będziemy wyciągać.
Nie, proszę. Dobra, o Jezu.
No dobra, sukces. Zarządzam iście trawą. Ty chcesz schabowego na obiad?
Idą dwa tłumoki. Coś tak szybko zdupcał, że zostawił dżiny.
<laughs>
Idę łapać karpie. Bierze karpik!
Zróbmy. Bierze karpik?
Bierze karpik czy nie bierze?
Widzisz, co się dzieje z człowiekiem po tylu godzin wędkowania?
Jeszcze raz.
Jeszcze raz, no jeszcze raz jedziemy na ryby!
Dobra, jeszcze raz. Chciałem powiedzieć, że nie wiem, co chciałem powiedzieć. Nic nie chciałem powiedzieć, nie mam mózgu po tych rybach.
No niestety nie udało się nic złapać, ale humorki dopisał. No więc
Ledwo wyszliśmy w ogóle z tych bagrów. To jest tragedia.
ledwo wyszliśmy z tych bagrów.
Ja mam na sobie, uwaga, pokaż.
Masz na sobie outfit.
7 koła.
Ciało jak.
Butelka, Coca-Cola. Ciało Boga, głos anioła.
Widzimy się w następnym i zapraszamy na social media Rybcie Pypcie.
Wszystkie TikToki, Instagramy i...
Subskrybuj ten kanał!
Kurwa, nie.